Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Drodzy bracia i siostry, podczas dzisiejszej chutby wyjaśnię wartości i znaczenie rozpowszechnienia pozdrowienia w islamie. Wypowiadanie assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah i tym podobne. Pozdrowienie muzułmanów słowami, słowami assalamu alaikum i tym podobnym w islamie jest bardzo ważnym aktem czci, bo jest to nakaz od Allaha subhanahu wa ta'ala i proroka sallallahu alaihi wasallam. Rozpowszechniajcie pozdrowienie pokoju, aby stało się ono powszechnym zwyczajem w naszym społeczeństwie, a nie czymś zwy- niezwykłym. Jeśli ktoś z was pozdrowi, od, odpowiedzcie mu tym samym lub czymś lepszym, zgodnie ze słowami Allaha. Kiedy kierują do was pozdrowienie, to wy jeszcze piękniej pozdrówcie albo oddajcie to pozdrowienie. Na czele tych szlachetnych muzułmańskich zasad stoi troska o rozpowszechnienie pozdrowienia, czyli powitania muzułmanów słowami assalamu alaikum, szerzenie go i ukazywanie w odpowiednich miejscach. Rozpowszechnienie salam jest jednym z powodów umacniania miłości między wierzącymi, a miłość w imię Boga między wierzącymi należy do najsilniejszych więzi wiary. Wiara zaś jest warunkiem wejścia do raju. W tym kontekście prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: nie wejdziecie do raju, dopóki nie uwierzycie, a nie uwierzycie, dopóki się wzajemnie do, nie pokochacie. Czyż nie wskazać wam czegoś, co jeśli uczynicie, pokochacie się nawzajem? Rozpowszechniajcie salam między sobą. Jest to również jeden z powodów wejścia do raju. Jak powiedział prorok sallallahu alaihi wasallam, czcijcie miłosiernego, karmcie głodnych i rozpowszechniajcie salam, a wejdziecie do raju w pokoju. Pewien człowiek zapytał proroka sallallahu alaihi wasallam: o wysłanniku Boga, powiedz mi coś, co zapewni mi raj. Prorok alaihi salatu wassalam powiedział: Dba, dbaj o dobre słowo i rozpowszechnij salam. Rozpowszechnienie pokoju jest także przyczyną wyniesienia narodu, jego chwały i bezpieczeństwa. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: rozpowszechniajcie salam, abyście się wywyższyli. Powiedział również: rozpowszechniajcie pokój, a będziecie bezpieczni. Rozpowszechnienie i pozdrowienie pokoju jest również naśladowaniem prawnych poprzedników z towarzyszy proroka.
Ibn Umar radiyallahu anhuma powiedział: wychodziłem na targ, choć niczego nie potrzebowałem, tylko po to, aby rozpowszechnić salam i by mi go obza- obwzajem, odwzajemniano. Ammar radiyallahu anhu powiedział: trzy rzeczy, które jeśli ktoś je posiada, osiągnął pełną wiarę. Sprawiedliwość wobec siebie, przekazywanie salamu całemu światu oraz rozdawanie nawet w ubóstwie. Dla tych, którzy rozpowszechniają salam, w raju czeka szczególna nagroda. Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu przekazał, że prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: w raju znajdują się komnaty, które wnętrze widać z zewnątrz, a z zewnętrze z wnętrza. Przygotował je Allah dla tych, którzy karmią głodnych, rozpowszechniają salam i modlą się nocą, gdy ludzie się, ludzie śpią. Po wysłuchaniu szlachetnego polecenia proroka, aby rozpowszechniać pokój i, nagro- pokój i nagrody, jakie to za sobą niesie, przedstawiam wam sytuacje, w których zalecane jest przekazywanie salamu. Po pierwsze, powitaj salamem każdego muzułmanina, kogo spotkasz, niezależnie czy go, czy go znasz, czy nie. W autentycznym hadisie przekazanym w Sahih al-Bukhari i Sahih al-Muslim pewien człowiek zapytał proroka, sallallahu alaihi wasallam, który czyn w islamie jest najlepszy? Prorok odpowiedział: nakarm głodnego i pozdrawiaj salamem każdego, zarówno znajomego, jak i nieznajomego. Po drugie, pozdrawiaj przy wchodzeniu do własnego domu lub domu innych. Allah powiedział: a gdy wchodzicie do domów, pozdrawiajcie się nawzajem błogosławionym i pięknym pozdrowieniem od Allaha. Czyli mówcie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po trzecie i czwarte, pozdrawiaj przy wchodzeniu na zgromadzeniu oraz przy jego opuszczaniu. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: gdy ktoś was wejdzie do zgromadzenia, niech powie salam alaikum lub assalamu alaikum i tym podobnym. A gdy chce odejść, niech również powie assalamu alaikum. Pierwsze pozdrowienie nie jest ważniejsze od ostatniego. Po piąte, pozdrawiaj po krótkim rozstaniu. Prorok sallallahu alaihi wasallam powiedział: gdy spotka któryś z was swego brata, niech pozdrowi mówieniu, mówieniem assalamu alaikum i tym podobnym. Jeśli oddzieli ich drzewo, mur lub kamień, a później znowu się spotkają, niech go ponownie pozdrowi.
Tak właśnie postępowali towarzysze proroka, choć dziś niewielu podtrzymują, podtrzymuje tę sunnę. Starajmy się ją ożywić i nie bądźmy obojętni wobec niej. Po szóste, pozdrawiam wchodząc do pustego domu. Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma powiedział: gdy ktoś wejdzie do pustego domu, niech powie assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alejna wa ala ibadillahi salihin. Pokój nam i prawym sługom Allaha. Dbajmy więc wiernie o rozpowszechnienie salamu, aby zasłużyć na te wspaniałe cnoty oraz korzyści doczesne i wieczne. Bójcie się Allah, bójcie się Allaha, o słudzy Allaha i kształtujcie swoje dusze zgodnie z muzułmańskimi zasadami moralności, które Allah subhanahu wa ta'ala ustanowił dla nas w swojej księdze oraz jego prorok sallallahu alaihi wasallam w swojej sunnie. Są to bowiem najlepsze, naj, najdoskonalsze i najbardziej właściwe zasady moralności. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.